Nie wyobrażamy sobie funkcjonowania w Lublinie, w którym w sumie trzech prywatnych inwestorów będzie spalało dwieście osiemdziesiąt tysięcy ton śmieci rocznie, podczas gdy Lublin w świetle zaostrzonych przepisów będzie miał ich do spalenia około trzydziestu tysięcy ton. Ktoś mówi tak, no dobrze, a co ze śmieciami? A ja pytam, przecież one są, mówię, przecież one są teraz wożone do spalania w cementowni Chełm. Cementownia Chełm ma moc przerobową trzysta siedemdziesiąt tysięcy ton i ma trzy atuty. Po pierwsze, temperatura tam jest odpowiednia, niwelująca najbardziej groźne związki dioksyny i furany, to jest dwa tysiące stopni Celsjusza. Po drugie, tam proces technologiczny jest kontrolowany przez pracowników, bo inaczej produkt by nie wyszedł. A po trzecie, nie ma problemu z żużlami i popiołami, bo są wbudowywane w klinkier. W sytuacji naszych trzech prognozowanych spalarni śmieci.